Cześć, witajcie na moim kanale po dość długiej przerwie. Mam teraz dla Was sporo materiałów, ale zacznę od tego o ogniskowych. Zadaliście mi sporo pytań, jakich ogniskowych używam i jaka jest moja ulubiona. W tym materiale postaram się Wam krótko i zwięźle na ten temat odpowiedzieć. Zapraszam. Tak jak już mówiłem we wstępie dzisiejszego materiału, dzisiaj nie będziemy zajmować się obróbką w ogóle. Dzisiaj zajmiemy się tym, o co mnie często pytacie, czyli jakiej ogniskowej używać w fotografii motoryzacyjnej. Myślę, że ten materiał dotyczy nie tylko tej fotografii motoryzacyjnej, jest to taki, powiedzmy sobie, zlepek wiedzy, który przyda się Wam w każdym rodzaju fotografii. Moją ulubioną ogniskową jest 85 mm i w górę. Bardzo lubię robić zdjęcia motoryzacji na 200 mm. No niestety nie zawsze mamy też taką możliwość. Bardzo często lokalizacje są dość ciasne, nie mamy jak odejść z tym obiektywem, nie mamy jak przy 200 czy nawet przy 85 mm pokazać pojazdu wraz z tym, co go otacza. Teraz chciałbym Wam pokazać na przykładzie tego Caymana, jak te ogniskowe wpływają na naszą fotografię. I tak jak widzicie tutaj mamy na początek 16 mm, czyli tak nazwijmy to sobie totalną masakrę, jeżeli chodzi o poprawność fotograficzną, jeżeli chodzi o to, żeby zachować proporcje samochodu, to 16 mm strasznie niszczą tutaj całe zdjęcie. Chciałem tylko powiedzieć jeszcze, że cały materiał, który przygotowałem, jest robiony na przysłonie 6,3 z tego względu, że pracujemy na ogniskowych od 16 do 500 i chciałem, żeby to porównanie było jak najbardziej wiarygodne. A obiektyw, który mam, ten najdłuższy 200-500, ma przysłonę 5,6 i wolałem go przymknąć do tego 6,3. Są to tylko przykładowo takie poglądowe zdjęcia, nie są jakoś tam super obrabiane, nie jest to nie wiadomo co. Chodzi tutaj o to, abyśmy skupili się na tych ogniskowych, na tym, co się dzieje, jeżeli tą ogniskową zwiększamy. Także zaczynamy od tych 16 mm. Jak widzicie, jest to taki, powiedzmy sobie, prawie rybie oko. Jest to bardzo, bardzo szeroki kąt. Pracowałem tutaj co prawda na pełnej klatce, więc to 16 mm przy DX-ie, czy przy niepełnej klatce przy kropie, no to będzie jakieś 20, 24, zależy od tego, na czym będziecie pracować. Zaczynamy od 16, przechodzimy na 24. 24 mm są bardzo popularne. To jest 24 na pełnej klatce lub 18 mm na niepełnej klatce, czyli 18 razy mnożnik około 1,5 z reguły, czyli też 24. W większości kitowych obiektywów, w większości aparatów, które kupujemy gdzieś tam z pierwszym obiektywem, mamy te 18 mm. Jeżeli jest to niepełna klatka, no to 18 razy 1,5 daje nam okolice 24, dokładnie nam te 26, czy tam w zależności od producenta aparatu i od tego, jaki ma mnożnik, będzie to oscylować gdzieś tam od powiedzmy tych 24 do 26 mm, bądź też więcej, jeżeli chodzi o inne aparaty, ale tutaj skupmy się na tych lustrzankach, które raczej mają pełną klatkę lub crop, czyli razy 1,5 lub 1,6.
24 mm, jak widzicie, już wygląda dużo lepiej niż 16. Jednak dalej, jak zobaczycie później, te proporcje samochodu są dość mocno zaburzone. 35, bardzo popularna. Powiem szczerze, że pracując na niepełnej klatce 35 jest bardzo wygodne i jest już takim pierwszym obiektywem, który pozwala nam tak naprawdę zachować już jakąś proporcję tego samochodu. Jak zwrócicie uwagę, już zaczyna się tutaj nam taka kompresja tła pewna, że to tło już się nam robi takie bardziej rozmazane, już troszeczkę to auto nam zaczyna eksponować się z tego kadru. Następnie przejdziemy na 50 mm, czyli chyba jeden z najbardziej popularnych obiektywów, obiektyw, o którym się mówi portretowy. Ten obiektyw jest bardzo podobny do tego, co widzi ludzkie oko, ale jeszcze zanim przejdziemy do 85 mm, mamy tutaj po drodze 70 i 85. I tak jak widzicie, tutaj pokażę Wam bezpośrednie porównanie 50 mm a 85. No tutaj już naprawdę drastycznie widać tą różnicę, jeżeli chodzi o kształt tego samochodu, a spójrzcie, jak to wygląda między 24 mm a 85. Powiem Wam tylko jedną rzecz, że wszystkie te zdjęcia były robione w równej osi względem samochodu. Statyw odsuwałem po prostu od auta tak, aby było w tym samym miejscu w kadrze. Jednak jak widzicie, zupełnie inne części samochodu nam się pokazują tutaj. 16 a 85, no to już jest w ogóle straszna przepaść. I teraz przechodzimy już dalej. Powiedzmy sobie szczerze, że używanie większych ogniskowych jest już dość problematyczne. Tu naprawdę musimy mieć sporo przestrzeni. Jednak zobaczcie, że już te 135, 200 zupełnie inaczej pokazują ten samochód. Już ten samochód jest tak naprawdę długi, ta maska jest proporcjonalna. Tak naprawdę to, co byśmy chcieli zobaczyć, to co widzimy w gazetach, to co widzimy na plakatach, to już są właśnie tego typu ogniskowe. Idąc dalej, 300, 400 i 500. Tutaj już jakby proporcja samochodu dużo nam się nie zmienia, ale zobaczcie, jak zachowuje się tło. Przypominam Wam, że wszystkie te zdjęcia robione są na tej samej przysłonie, a tło zupełnie nam się zmienia. Kompresja tła między 200 a 500 mm jest przepaścią. Zobaczcie, jak tutaj ładnie mamy rozmyte już to tło, mimo tego, że nie jest to jasny obiektyw, nie jest to przysłona 2.8, jest to przysłona 6.3, to to tło naprawdę bardzo mocno się zmienia i bardzo mocno eksponuje nam się tutaj to auto. Powiem szczerze, że takie ogniskowe typu 400-500 mm są to ogniskowe, których też bardzo lubię używać. Jednak tutaj już naprawdę ta przestrzeń musi być ogromna, żebyśmy mogli pokazać samochód, plus jeszcze to, co go otacza. No chyba że rzeczywiście chcemy zrobić typowo poprawne zdjęcie samochodu, gdzieś tutaj docięte, że tak powiem, do krawędzi kadru. Podsumowując temat, jeszcze taki mocny strzał, czyli zobaczcie, jak wygląda różnica między 500 mm a 16. Są zupełnie inne zdjęcia. Nawet moglibyśmy pokusić się o stwierdzenie, że nie zostały wykonane w tym samym miejscu, że no nie wiadomo, co tutaj się stało.
Ale tak, to jest to samo miejsce, samochód nie był ani razu przestawiany, mamy tutaj jedną oś zdjęciową, co możemy uzyskać dzięki odpowiedniej ogniskowej i tak naprawdę jak zaplanować te zdjęcia. Czasem te 16 mm możemy użyć z takim zamysłem artystycznym i rzeczywiście te szersze kadry będą miały tutaj rację bytu. Zresztą, no, jeżeli będziemy robili zdjęcia na jakiejkolwiek imprezie motoryzacyjnej, no to też wiadomo, że nie weźmiemy ze sobą 200 mm, żeby zrobić ujęcie jednego samochodu, ponieważ będzie to niemożliwe. W fotografii portretowej też przyjęło się używać 50 mm, tak wszyscy mówią, że jest to obiektyw portretowy, jednak ja powiem szczerze, że dla mnie ładne portrety zaczynają się od 135 mm, 200 mm, 2.8, rewelacyjne kadry i nie musi tu być 1.4, 1.8, naprawdę 200 2.8 rysuje piękny kadr, pięknie izoluje postać od tła i jeżeli tego nigdy nie próbowaliście, a macie okazję, to proponuję wam spróbować. Mam nadzieję, że odpowiedziałem wam w tym krótkim materiale na wszystkie pytania a propos ogniskowych, które zadawaliście mi na grupie, które zadawaliście mi w prywatnych pytaniach. I tak jak jeszcze raz tutaj chciałem to powiedzieć, chciałem to podkreślić, to główne wasze pytanie, jakiej ogniskowej używam, jaka jest moja ulubiona. Jest to 85 mm, następnie 200 mm. Także zapraszam Was do kolejnego materiału. Mam nadzieję, że jakąś odrobinkę wiedzy z tego wynieśliście. Jeżeli tak, to proszę o kciuk w górę, komentarz i subskrypcję. Na razie, cześć.